No dzień dobry wieczór Państwu, witam Was bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Drodzy Państwo, AirDrop RAPORT, zbierzemy sobie do kupy, co tutaj się ostatnio... <laughs> Pokażę Wam, gdzie warto jeszcze działać bez wkładu własnego, gdzie warto działać na mainnetach, czyli używając własnego kapitału, co mam tutaj w planach i generalnie zbierzemy to wszystko do kupy, także już nie przeciągając, zapraszam tradycyjnie na intro! Dobra, lecimy. Tradycyjnie zapraszam do sprawdzenia linku w opisie. Sprawdźmy, co tutaj się wydarzyło na rynku. Chodzą plotki w ogóle, że podobno SpaceX sprzedał swoje bitcoiny, że wymienia je na Dogecoina, ale nie, to nie jest potwierdzone żadne info. Takie plotki po prostu. No nie wygląda to zbyt pozytywnie. Jeśli chodzi o wynik roczny, to chciałbym pogratulować tutaj hodlerom. MX bardzo dobrze sobie radzi. Skoczmy sobie na Bybita i tutaj no, panowie trochę nie wytrzymali ciśnienia, wydaje mi się. Pfeiffer, tak jak widać, ostatni będą pierwszymi. Padliśmy tutaj w rankingu, ale nic to. Trzymam za was wszystkich mocno kciuki. Pokazywałem wam ostatnio Pira Finance, możecie go zobaczyć sobie tutaj. Na holografie macie do wymintowania NFT. To są takie NFT, które później można sobie przebrydżować. Ten MetaMask ostatnio coś zamula, ostatnio dość sporo problemów technicznych, które dość skutecznie spowalniają pracę. Tutaj nie będziemy tego mintować na Ethereum, ja to lubię sobie na Optimizmie wymintować. To jest free mint, trzeba tylko za opłatę transakcyjną zapłacić, a na Optimizmie to jest akurat bardzo tanio. Dobra, mamy to, możemy sobie obczaić tego NFT-ka, proszę bardzo, a gdybyśmy go chcieli przebrydżować, tutaj możemy, tylko nie na Ethereum, a na Polygona na przykład. Select NFT, tutaj musimy wybrać tego, continue. Dobra, teraz tutaj brydżujemy, zatwierdzamy to na naszym portfelu. Halo, halo, no właśnie, proszę bardzo. Zatwierdzone. Zawsze to dodatkowa transakcja na Layer 0, a na ten mint w ogóle macie jeszcze jeden dzień. Także przy sobocie po taniości można sobie podziałać. Mamy tutaj airdrop od Connext. Connext to jest bridge, multichainowy bridge, który mam nadzieję, że używaliście. Były tutaj różne kryteria i ja akurat na tym portfelu mam 600 tokenów. Będzie on do sklejmowania 5 września konkretnie.
Poza tym widziałem, że na Galxe tutaj jest taka misja Web3. Są różne quizy do wypełnienia. Te quizy są dość proste w ogóle. Which of the following is not Web3 unique offering? Direct exchange of value, data and concept, make a lot of money. No to raczej to. What the traditional role is removing web. Centralized trust. Oczywiście. Submit. No i proste. Jest tego bardzo dużo. Sprawdźmy na przykład ten. What is the Ethereum consensus mechanism? No proof of stake teraz. Next. What is blockchain? A place in New York, no to na pewno nie. A politician term, no to też raczej nie. Wiadomo, że technology. Submit. No proste, tylko tutaj z tą weryfikacją to wiadomo, jak to na Galxe bywa. No i SEI Airdrop, najgorętszy temat pod koniec tego tygodnia. Najgorętsze, ciepłe, parujące gówno. Takiego shit dropa to jeszcze dawno nie było. Wydaje mi się, że oczekiwania po prostu z tym dropem były bardzo duże, ponieważ męczyli nas bardzo długo. Nie ukrywam, że spędziłem nad tym bardzo dużo czasu. Te labirynty, NFT-ki, które się mintowało przez kilka nocy, dodatkowe transakcje, później jeszcze misje na tym blocked, masakra. W przełożeniu na grosiwo, które tutaj dostałem, dodatkowo nie zaliczyli mi mojego głównego walletu, ponieważ w międzyczasie zostało przetasowanie i weryfikowałem mój adres airdropowy na Discord, więc tak jak widać tutaj zaliczył się pod airdrop jeden testowy portfel, na którym dostałem jakieś 70, 69 tokenów. Można tutaj jeszcze otwierać te treasury, to są te NFT-ki, które były w jednej misji. Dodatkowo jeszcze można bridge'ować tutaj. Za to bridge'owanie, tylko też musi być to dość spory wolumen, też można tutaj dostawać te skrzynki z tokenami. Wczoraj w ogóle wieczorem dopiero udało mi się tutaj podłączyć, bo tak to była masakra. No i o, proszę bardzo, 69 tokenów na grubo. Jeszcze tutaj mam skrzynkę z 22 tokenami. Większość tych tokenów wrzuciłem na staking oczywiście. Po części to też jest moja wina, że tak to akurat zrobiłem. Możecie sobie tutaj przejrzeć wasze portfele. Możliwe, że na którym się kwalifikujecie, jeśli robiliście jakieś bridge. I tam w ogóle był formularz, który można wypełnić, jeśli coś się nie zgadza, jednak no nie ma uprawnień do tego formularza, więc nie da się go wypełnić. Tak jak widać jest po komentarzach pod każdym ich postem, tak jak widać jest po Discord. Cała ta akcja została przeprowadzona w ogóle w tak nieumiejętny sposób, że szkoda tego komentować. Mikołaj tutaj nagrał fajnego space'a. Myślę, że nie trzeba tutaj dodawać nic więcej. Możecie sobie odsłuchać. A widziałem, że zielony jeszcze kręci wolumeny właśnie na tych brydżach. Jest tutaj opis całej akcji. Widzę, że wyciągnął tutaj dwa koła. W ogóle zostawię mu follow. Niech ma i tutaj o. Proszę bardzo, jeśli ktoś ma chęć, to możecie sobie pokręcić, tylko tak jak mówiłem, potrzebny jest tutaj dość spory wolumen. Nie wiem, ile on miał. Jak najwięcej po prostu. A no trzeba posprawdzać, czy się kwalifikujecie, co nie? Także to też nie jest takie proste. Tak wygląda ich Discord, w ogóle też mocno go wyczyścili, ale tak jak widać, no community robi swoje. Tutaj jeden z oficerów dostał 0,6 SEI. Amatorszczyzna po prostu, no mam nadzieję, że kolejne projekty nie będą szły tym śladem.
Tak w ogóle mamy tutaj kolejną L2, która się buduje dzięki OP Stack. DeBank będzie robił swój własny chain i będzie to taki social layer. Więc gdyby ktoś chciał, to jest tutaj w ogóle testnet do zrobienia. Nie wiem, na czym on polega, ale informacyjnie wam podaję. Nie ukrywam, że cała akcja nie napawa optymizmem, jednak wiem, że nie warto się poddawać, a w takich momentach również niełatwo się poddawać, ale gdyby ktoś chciał podziałać, to cały czas są akcje do zrobienia za friko na testnetach. Taiko ma całą kampanię na Galxe, tutaj możecie obczaić wideo, mam ich chyba za 3. To jest ZK Rollup robiony na EVM oczywiście. Kolejną opcją jest Zeta Chain, również testnet. Ostatnio ogłosili finansowanie 27 milionów. Tutaj się tym zajmowaliśmy, siedzimy tam od ponad roku. Ja jestem jednym z głównych naganiaczy. Warto pamiętać na pewno o Venom Testnet. Są tutaj również nowe misje. Tutaj to robiliśmy w tym wideo. Wszystko do zrobienia z Afriko. To jest mafijna, podobno Venom Network jest mafijny i bierzemy jakieś brudne pieniądze mafijne. Ale to nic to. Tutaj Islamic Coin. Również jeśli macie ten mobilny wallet, tam jest do zrobienia taki raffle co 14 godzin chyba. On już działa na mainnecie, więc jeśli ściągniecie portfel, to wam dadzą jakąś małą frakcję. I tutaj do wylosowania jest 10 tysięcy tych tokenów. Później na pewno warto zainteresować się scrollem. Do scrolla wideo mam, oczywiście zapraszam tutaj. Shardium jest kolejnym testnetem, który również jest warty zainteresowania, totalnie za darmo można sobie ogarnąć. Tutaj mam wideo pod Shardium. Nie wiem, czy jeszcze mi się zmieści. I teraz jeśli chodzi o zabawy na mainnetach, aczkolwiek i nie tylko, to fajnie są poukładane różne zadania na Layer 3. Layer 3 jest to platforma Web3, która nie ma jeszcze tokena, a działa od 2 lat. Mamy tutaj na przykład zadania ZK Synca Era, czyli na mainnecie możemy sobie przeklikać Begin. Transact on ZK Sync, to każdy powinien mieć. Tutaj trzeba dać retweeta, tym razem trzeba. Proszę bardzo, jeszcze lajka dam. Dobra jest. No i co mi tu teraz wisi? No mówię wam, że ostatnio i ten MetaMask, i strona, i wszystko normalnie leży. Dobra, teraz mi niby zaliczyło, ale punktów nie dostałem. No i super. No to właśnie mniej więcej liczyłem. Tutaj mamy kolejny z serii od Base. Base On-Chain Summer. Mamy na początku tutaj Mirrora do przeczytania. Ok, verify. Zobaczymy, ile ten NFT kosztuje. Kevin to jest jakiś 001. No nie jest tak źle. Base dokładnie 1,6 dolara. Ja sobie wezmę. Dobra, można go tu jeszcze zhandlować od razu. A kupić go można za 32 bucks, ale brzydki jest. Dobra, mamy to. Ok.
No teraz dostałem przynajmniej. Tego to nie mintuję, bo to drogi. Za droga inwestycja, 100 baksów. Te po taniości to jeszcze można mintować sobie. Zależnie od waszej kieszeni po prostu, no. Więc Layer 3 bardzo przydatny ze względu na to, że zaprowadzi was w miejsca, o których nigdy byście nie pomyśleli. Ja bym go traktował jako taki drogowskaz czasami, ponieważ na przykład jeśli chodzi o airdrop Arbitrum, to tutaj wykonywanie zadań na Layer 3 było bardzo pomocne, ponieważ mieliśmy zaliczone bardzo dużo różnych interakcji z różnych smart kontraktami, które było dodatkowo jeszcze tam punktowane. Tu są dzienne i miesięczne zadania, tygodniowe również, które można wykonywać i tak dalej. A jeśli chodzi o pozostałe akcje na mainnetach, no to oczywiście Base. Nowa sieć, bardzo tania, warto zagrzać dupę na różnych deksach i różnych zdecentralizowanych apkach, które tam się tworzą, tak samo jak i linia. Pod mainnety to mamy ZK Synca na przykład, dodatkowo Layer 0 i powoli może na Mantle również zaczną się pojawiać jakieś aplikacje, może również wczesna interakcja z tymi smart kontraktami zakwalifikuje nas na jakieś przyszłe nagrody. Chociaż nie wiadomo, w którą stronę to konkretnie pójdzie, teraz nie chcę wysnuwać żadnych wróżb. Dużo również zależy od regulacji w Stanach, zależnie od tego, gdzie dany projekt jest zarejestrowany, tam też może świadczyć przeróżne usługi i tak samo jak było przy SEI, nagle zablokowali niektóre państwa. Oczywiście wiadomo, że można było używać VPN-ów, ale no takie zmiany zasad gry w trakcie trwania tej gry no nie są nigdy mile widziane przez użytkowników. I tutaj naprawdę słaba akcja, ale nic to nie ma sensu się poddawać. Trzeba po prostu dostosować naszą strategię do warunków panujących na rynku. Dlatego chciałbym zrobić odświeżoną wersję Airdrop 101, czyli Airdrop Startera, gdzie zbiorę do kupy, co warto robić, co nie warto robić, gdzie tracimy czas, co zapłaciło, co nie zapłaciło i na co tu możemy w przyszłości liczyć. Także tyle ode mnie, dzięki wielkie, życzę Wam wspaniałego weekendu. Poproszę o jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Siemanko, pozdrówki, yo!